Three instances
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Outlast na ślepo.
subject began Yes.
Nie wiem, dlaczego na nowo włączył mi się ten film, chyba że on wcześniej też tak co chwilę się włączył od nowa jakby.
Tumors swept away. And killed them? Can you explain why the results could not be faith?
Nie wiem, dobra, nieważne. Zdobyliśmy klucz. Klucz do drugiego piętra, tak jest, a nasze aktualne zadanie to znajdź ojca Martina na drugim piętrze. Tak, ja już tracę powoli nadzieję, kiedy my go w końcu dogonimy, bo to jest po prostu abstrakcja. Cały czas on nam gdzieś tam ucieka, że tak powiem. I cały czas musimy za nim podążać, za tymi śladami krwi. Nie wiem, czy ja dobrze robię, że tędy wychodzę. Może powinienem zeskoczyć tam na dół. No nic. Dobra, lecimy w takim razie na to drugie piętro.
You're saying the experiment needed
Tak, tędy przechodziliśmy tam, więc na pewno nie. Kuźwa, jak stąd teraz wyjść? Ja nie pamiętam, którędy ja tu przyszedłem.
believe the test
Którą drogą? Tu?
that they contacted.
What the fuck, no tu się można zgubić, naprawdę. Abstrakcja. Dobra.
What was said Project
Weź wyjdź z tymi zakłóceniami. Tak mnie one irytują, powiem wam szczerze. Co chwila ja się sram. Czyżby teraz ktoś z szafki miał mi wyskoczyć?
You have to find Wernicke.
O ty kuźwo.
Only way.
Won? To ten z szafki. Dobra, pamiętam cię. Jezu, ta muzyka jest tragiczna. O kuźwa! Ktoś wyważył tu drzwi! Chyba sobie jaja robisz. Czy tu ktoś chodzi? Muzyka na to wskazuje. I drzwi wyważone też na to wskazują. Nawet zakłócenia na to wskazują. Ja pitole, ja stąd nie wyjdę. Nie ruszę się stąd. Dopóki nie będę pewny, czy tam ktoś chodzi, czy nie. Dobra, wychodź. Pewnie jeszcze będę miał takiego farta, że akurat wyjdę i... Kurwa. Co to było? Bardzo miło. Fajnie, że drzwi są tu wyważone. Zajebiście. Po prostu... Przyjemna atmosfera tu panuje. Tak, próbuję sam siebie oszukać. Kuźwa, ta muzyka mnie dobija, powiem szczerze. Gdyby tej muzyki nie było, to byłoby git.
Ja pitole. Dobra, tu nic nie ma, na to wychodzi. Idziemy dalej. Czy my wróciliśmy do holu głównego? Nie. Zapisywanie. Siema. To jest ten golas? Czy nie? Czy on mi tu wejdzie, jak ja tam podejdę? Jeszcze maczetę ma. Weź wyjdź, nic mi nie zrobisz. To były te drzwi, tak? Okej. Otwieraj. Zamykaj. I spiżdżamy stąd. Możesz mi naskoczyć, kuźwa. O Boże, zamiast stąd uciekać, my brniemy dalej. No po prostu nie ogarniam tego typa. Po prostu nie ogarniam go. Już i tak ma... Boże, jakie odgłosy. I tak już ma wystarczająco dużo materiału do swojego reportażu, a on wciąż brnie dalej. Co kuźwa? Jezu, już myślałem, że on tu idzie. Zamknął zapewne, tak? Okej, zajebiście. To mi się podoba. Podoba mi się to, że nie chciałeś mnie zabić. Tu jest winda, tak? Czy ja mogę... Potrzebny klucz, zajebiście. Przed chwilą jakiś klucz zdobyłem. I kolejny musimy szukać, tak? Zaraz mi się bateria wyczerpie. I nie wiem, te korytarze wszystkie wyglądają tak samo praktycznie. Ja już się tu gubię powoli. Jakaś kuchnia? What? Tam ktoś stoi. Dobra, może tu są jakieś baterie? Fajnie by było, gdyby były. Ale wątpię. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Kuźwa, jak on się na mnie rzuci. Jezu, jak tu jest ciemno. Dlaczego tu musi być ciemno? Tu jest szyb wentylacyjny. Ale chwila, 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 ja chcę tutaj się rozejrzeć. Nie, tamten typ chyba nawet w ogóle nie reaguje. Czy to jest bateria? Tak, bateria, okej, zajebiście. Kurwa! O Boże, ja już się tu staram wszystkiego, nawet piorunów. Zamknięte. Siema. Goła dupa, tak. Standard w tym psychiatryku.
Oj, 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 coś ci się z ząbkami stało. Tutaj z noskiem też. Oj, oj, oj. <laughs> Jak mi przykro. No kurwa, za przeproszeniem, tu jest za ciemno. Dobra, a co było w tym szybie wentylacyjnym? Gdzie mam iść? Tu czy tam? Aha, dobra, spadki klatek. Tu jest też jakieś przejście, jakiś modlący się pacjent. Nie chcę tam wchodzić, ale zapewne będę musiał tam wejść. Kurwa, nie straszcie mnie, no. O, kolejny się modli chyba. Nie, co on robi? Tak, modli się. Notatka jakaś. Dobra, przeczytajmy w takim razie. Modlitwa błąkanego. Znów ten obłąkany, klęczy modląc się. Może łyknął bzdurę ojca Martina, a może słyszy to, co ja, tylko wyraźniej. Może to jego sposób, by się stąd wydostać. Kaznodzieja nazywa to Ewangelią piasku. Te notatki są posrane, naprawdę. Dobra, czyli co, musimy tędy iść. Chociaż intryguje mnie tamten szyb wentylacyjny. Dobra, walić. Idziemy tu. Zapisywanie, więc jesteśmy na dobrym tropie. Siema, dobra, on mnie w ogóle nie zauważa. Może to i lepiej. Ja już się zgubiłem, no po prostu... Te korytarze naprawdę wyglądają tak samo. Dobra, w tej łazience nic nie ma. Więc idziemy dalej. Tu się kolejni modlą. Bateria? Nie. Boże, już myślałem, że bateria. Kolejny. Módlcie się, módlcie się. Nie przeszkadzam wam. Boże, to jest chore, żeby oni się tylko na mnie wszyscy nagle nie rzucili. Kurwa. Czy to jest wyjście? Chyba tędy mogę przejść, ale czekajcie, bo tu mamy jeszcze drzwi do obszukania, do pootwierania. Może tu gdzieś bateria będzie. O, dokumenty są, sami widzicie.
Może coś ciekawego tym razem. Ewangelia według Judasza. Jestem nic nie wartym, wznoszącym modły śmiertelnikiem, który może służyć naszemu Panu tylko na jeden sposób, karmiąc go. Proszę, zabierz mnie do siebie, Walriderze. Pozwól apostołowi mojego pasterza wszystko zobaczyć i szerzyć swoje kłamstwa. W imię prawdy objawionej, moje ciało tęskni za twoim cudownym gniewem, moja krew jest tobą wypełniona i czeka na uwolnienie. Oto moja modlitwa, pisz swoją Ewangelię w moim ciele. Dobra, nie wiem naprawdę, czy jest sens czytać te notatki, bo naprawdę one... No, czasami one wnoszą coś, tak? No ale połowy z nich ja przyznam wam szczerze nie rozumiem. Dla mnie to jest abstrakcja. Bateria. Dobra. Warto tu się, jak widzicie, rozglądać wszędzie, bo potem będę narzekał, że brakuje mi baterii. Tak naprawdę miałem mnóstwo okazji do zebrania ich. Pewnie i tak mnóstwo ich przegapiłem w trakcie rozgrywki. Szczególnie wtedy, kiedy ktoś mnie gonił i nie mogłem się rozglądać dokładnie. A kiedy nikt mnie nie goni, to mogę sobie spokojnie wszystko poeksplorować. Dobra, gdzie było to okno? Tu, okej. Więc spieprzamy stąd w takim razie. Tutaj? Chyba tam. Jezu, ale ten budynek jest ogromny. Ja myślałem, że on jest mniejszy. Naprawdę, masakra. Ogromny ten psychiatryk. Dużo pacjentów tu musieli mieć. Okej. Kaplica tam jest chyba. Tam jest pokazana strzałka. What? Dobra. Nie ogarniam. Siema, kolejny modlący się. God hates money. Okej. O kuźwa. Siema! To są te golasy. Dlaczego oni mi nic nie robią? What the fuck? Zamknij te drzwi. Aha, tych się nie da. Jezu, po co ja tu przylazłem? Kto to? To jest ojciec Martin.
The promise of the prophets was always freedom from death.
Klucz. Klucz do windy. Okej, żeby się stąd wydostać.
And here it is.
Ale tu się coś stanie na bank. Oho, zamknęli nam drzwi, żebyśmy nie mogli wyjść.
My resurrection. And together we will be free.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
I fixed the elevator. It will take you to freedom.
No zajebiście, tak?
We will all of us.
Zabierze mnie na wolność na pewno? Jakoś nie wierzę. Ja chcę stąd spiżdżać. O kurwa. O Boże! Palą go żywcem, serio. Winda zawiezie cię do głównego wyjścia. Oh my god. Ja mam to nagrywać, serio? Jezu, jaka tragedia. Tylko żeby oni się teraz na mnie nie rzucili. No dobra, nagrałem to, no i co? Nie pojawiła mi się żadna notatka ani nic. O, teraz. A jak mam się stąd wydostać niby? Dobra, czytamy. Pasja ojca Martina. W głowie mi się nie może pomieścić, że ojciec Martin w umieraniu prześcignął samego Chrystusa. Tęsknił za tym klechą raczej nie będę. Wyjście. Jeśli mówił prawdę, to znalazłem wyjście. I historię, którą trzeba opowiedzieć. Chciałbym szerzył jego Ewangelię. Podzielę się nią z całym pieprzonym światem. Tak, najpierw byś stąd wyszedł, a dopiero potem kuźwa pisał takie rzeczy. Bo jeszcze to się wszystko może źle potoczyć dla ciebie chyba. Jak stąd wyjść? Oni mnie wypuszczą? LOL? Dlaczego oni wcześniej chcieli mnie zabić, a teraz nagle... Won? Coś się tu stanie. Zamknij to. Zamknij to, kuźwa. Przecież te golasy wcześniej chciały mnie zabić. Którędy ja mam stąd wyjść? Chyba tędy, bo wtedy zagradzał mi tutaj drogę... Boże, mutant. Zagradzał mi drogę... Pacjent jakiś. Tu jest szyb wentylacyjny. Pewnie wyjdę tamtym szybem wentylacyjnym, który widziałem poprzednio. Na bank. Tak będzie. A może i nie. Dobra, wymień baterię. Bo ja coś czuję, że tu będzie hardcore.
No spoko. O kurwa! Gruby! Gruby! Zajebiście! Zajebiście! Gdzie mam uciekać? Kurwa. Bateria, podnoś. Gdzie on jest? Za mną, czy nie? O kuźwa, won! To jest Won! Won, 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 won. Ja nie wiem, gdzie mam uciekać. O kurwa, nie mam jak stąd wydostać się. Won! Jezu, wyjdź! No wyjdź! Jezu, no nie mogę się ruszyć! Co się dzieje? O, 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 o. O ty chuju. No weź mnie puść! Jezu, no. Jaki bydlak, no wyjdź! No wyjdź! No kuźwa! Tak, zamknij się w <sighs> Powiem wam szczerze, że nie skomentuję tej akcji. Po prostu byłem spanikowany, nie wiedziałem, co się dzieje. Ja nie wiem, gdzie mam uciekać przed tym mutantem. On tu wyskakuje, no nie mogę polecieć w jego stronę, może tu. Dobra, schowaj się tu, o. To jest dobry pomysł. Tylko za bardzo nie widzę, gdzie on poszedł. Poszedł stąd? O kurwa, no! Ja pierdolę. Chodź tu. Chowaj się. No chowaj się tu. Kurwa, pierwsza śmierć w tym odcinku była. No dlaczego on mnie wyciąga? No ty suko. No zajebiście, druga śmierć. Chyba przez całą grę ani razu nie zginąłem. Zbliżamy się do końca gry ewidentnie. Ewidentnie zbliżamy się do końca gry, bo zaczyna się robić coraz trudniej. Ja nie wiem, gdzie mam uciekać. Dobra, to jest dobry pomysł, żeby się tu skitrać, tylko muszę poczekać, aż on przejdzie dalej. Kuźwa, że ja z tego miejsca nie widzę tych drzwi. Przylaz tu. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu. No nie. No kuźwa, skąd on wiedział, że ja tu jestem? Weź ten paskudny ryj. Uciekaj. No kuźwa, musiały te drzwi tu być. O Boże, zawał. Gdzie ja mam uciekać? Zajebiście. Zajebiście. Gdzie ta winda była? Ja muszę do tej windy wrócić. Jezus Maria, no po prostu zawał. Nie no.
Nie no, to w łazience na pewno windy nie będzie. Wyjdź! Nie ma mnie tu. <laughs> Ja pitole! Serio? Wyjdź. Ej, on otworzył tą obok. Serio, on nie ogarnął, że schowałem się do tej? Kpina. Jezu, serio nie wiem, gdzie mam uciekać. Nie wiem, gdzie była ta jechana winda. Tam jest strasznie dużo pokoi do przeszukania. Ja nie wiem, w którym pokoju jest wyjście. Muszę chyba każde drzwi otworzyć. Gdzie ten fiut? Tam. Dobra, w takim razie tak. Tu były gdzieś drzwi. Chuj. Chuj. Dobra, to musi być gdzieś z tej strony. Idę jeszcze raz do tej szafki, pierdzielę. No i tym razem mnie zobaczył. Jechany w dupę go mać, no. Wyjdź. No i jeszcze wrzucił mnie... Gdzie ja jestem? Wyjdź. Wyjdź w ogóle. Chuj. Ja pierdolę, no nie wiem. Tu są jakieś drzwi zamknięte oczywiście, bo jak żeby inaczej. To musi być gdzieś tu, no bo... Jezu. No bo on z tej strony wylatywał, no. Jezu, to jest ten szyb wentylacyjny. Właś. No wskakuj. Oh my god, serio? To było tutaj przez cały czas. No chyba sobie jaja robicie. Jestem w tej kuchni jechanej. Ale pewnie jak tam zeskoczę na dół, to on zaraz tu jakimś sposobem się dostanie na bank. Ja nie chcę tam na dół zeskakiwać. Mogę tu górą przejść? Słyszę ten łańcuch pierdzielony. Serio, ja po prostu spanikowałem. Po prostu nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem, gdzie biec, nie wiedziałem, gdzie uciekać. Dobra, zeskakuję kij. Okej. Gdzie tu jest wyjście? Aha. Dobra, 4 baterie, spoko. Zapisywanie. Gdzie ja jestem w ogóle? Aha, to jest ten korytarz, tak? Jest winda, Boże. Wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd. Ale to pewnie się tak nie skończy na bank. Uff. Na pewno coś się stanie. To nie może się tak prosto skończyć. Ja chcę stąd wyjść. No i to by było... To by się zgadzało, no bo to było wyjście chyba. What? What? Gdzie my zjeżdżamy do kurwy?
Ja pitole, gdzie my jedziemy tą windą? Ojciec Martinek nas w... Zrobił nas w bambucho. Ten... Zajebiście. Zajebiście, po prostu nie mam pytań. Znajdź inne wyjście, nowe zadanie. O Boże, no myślałem, że już wyjście będzie. Takie prawdziwe. <laughs> Gdzie my jesteśmy w ogóle? W jakiejś podziemi. Teraz znajdujemy się pod tym budynkiem. Zapisywanie. Ulala, a ta winda szybko zapieprza. A w dół jechała strasznie wolno. Gdzie my jesteśmy? Dobra, nie chcę nawet wiedzieć. Było zapisywanie i ja w tym miejscu kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pomimo mojego lamienia i pomimo tego, że nie ogarniałem w pewnym momencie, co się dzieje. Jeżeli się podobał, to oczywiście wiecie, co robić. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Cześć!